Dzień dobry moi drodzy. Zobaczcie, komie są maszyny. Dzisiaj będziemy robić wertykulację mojego trawnika. Będziemy go króciutko kosić, a później właśnie wertykulować. To jest bardzo ważne, by mieć ładną trawę. Nasz trawnik, no niestety w zeszłym roku nie był wertykulowany i nadszedł czas, chcemy się właśnie nim zająć i ładnie go po prostu zwertykulować, dosiać trawę, dać odżywki, żeby mieć znowu piękną, gęstą trawę. Mamy, kochani, koniec kwietnia i to jest bardzo dobry moment, by zrobić właśnie wertykulację. Ziemia już jest troszeczkę nagrzana i po prostu są fajne, ciepłe dni, więc to jest naprawdę idealny moment, by to zrobić. Przed jakimikolwiek deszczami musi być sucho, trawa musi być sucha. Tydzień temu było pierwsze koszenie trawnika w tym roku, dzisiaj będzie drugie i właśnie to jest świetny moment, by zacząć naszą wertykulację. Zobaczcie, moi drodzy, jak wygląda trawnik przed wertykulacją. Wszystko to trzeba wyciągnąć, przeczesać i pamiętajcie, żeby bardzo, bardzo krótko tą trawę właśnie skosić przed wertykulacją. Słuchajcie, kochani, co to jest wertykulacja? Po co się właśnie robi wertykulację? Wertykulacja trawnika to zabieg ogrodniczy, który polega na pionowym nacięciu darni w celu usunięcia z niej filcu. Filc to jest wszystko to tutaj, słuchajcie, suche, które znajmuje, zna-, znajduje się właśnie pomiędzy trawą. Trzeba to usunąć, czyli, kochani, jest to po prostu usunięcie nagromadzonej materii roślinnej, mchu oraz pozostałości po zeszłorocznym koszeniu. Wertykulacja, moi drodzy, poprawia przepływ powietrza i wody do korzeni, co sprzyja zdrowemu wzrostowi właśnie pięknej, mocnej trawy. Wow! Zaczynamy naszą wertykulację. Widzicie, co się dzieje? Ile filcu wychodzi? Ale będzie tego dużo.
Jesteśmy już po wertykulacji i teraz to wszystko musimy sobie zgrabić. Zobaczcie, ile tego filcu wyszło z mojej trawy. Naprawdę bardzo dużo. Wszystko to zbierzemy i damy do kompostownika.
Zobaczcie, kochani, zagarniam sobie to na takie kupeczki. No, tych kupeczek mi się narobiło ze dwadzieścia i to wszystko jest wyczesane. Cały właśnie filc z trawy. Naprawdę jest tego sporo. Rok temu nie zrobiłam wertykulacji, ale w tym roku obowiązkowo, obowiązkowo co roku powinniśmy to robić, żeby mieć piękną trawę. Jeśli chodzi o mój trawnik, musimy zrobić jeszcze areację. Również ważną rzeczą jest dosianie trawy w miejscach, gdzie po wertykulacji zrobiły nam się duże ubytki, oraz piaskowanie. Równie ważne jest nawożenie, by mieć piękną trawę. Musimy naprawdę o nią dbać. Nie jest tak, że jakąkolwiek byśmy posiali, będzie zawsze piękna. Niestety tak nie jest. Częste koszenie trawy, usuwanie chwastów, podlewanie, bardzo ważne. W tym roku zobaczymy, jak to będzie. W zeszłym była dość duża susza, trawa była w niektórych miejscach różna i zobaczymy, jak to będzie teraz. Przy okazji chcę Wam pokazać mój nowy nabytek, orliki o przepięknym kolorze, takim bordowo-białym. Jest to odmiana mm, troszkę wyższa niż te, które kupiłam wcześniej. Tamte były właśnie takie niziutkie, gdzieś o połowę, a te, zobaczcie, przepiękne, będę zaraz sadzić. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają, jakie mają śliczne właśnie te kwiatostany o takich dwóch kolorach. Bardzo, bardzo ładne. Zobaczcie, cała trawa zwertykulowana została wrzucona do mojego kompostownika. Jest tego naprawdę bardzo dużo i to wszystko będzie nam się przerabiało. Cenny materiał pod właśnie krzaczki, pod rabaty. Zobaczcie, ile tego jest. Serdecznie zapraszam Was do zasubskrybowania. Polubujcie mój kanał. Bardzo dużo będzie się działo w moim ogrodzie. Będą to duże zmiany. Tak jak mówiłam wcześniej, chcę wprowadzić zmiany, właśnie rabaty kwiatowe, ożywić ten mój piękny, iglasty ogród. Serdecznie Was zapraszam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.